Nasi drodzy przyjaciele, tak możemy Was teraz nazywać. Drogi łycichu, rok temu staliśmy za Tobą murem. Tak bardzo się martwiliśmy. Tak bardzo zależało nam na tym, abyś jak najszybciej wyszedł na wolność. Tak bardzo się martwiliśmy. Przepraszam, jestem bardzo emocjonalną osobą. Wspominam to wszystko. Kochani, przetrwamy to i zobaczycie, wszystko będzie dobrze. Życzę Wam wszystkim pokoju, dobra, żebyście się nie poddawali. Jesteśmy prostymi kobietami, prostymi ludźmi. Wszystkie mamy różne zawody. Jesteśmy tak zjednoczeni dla naszego prezydenta, dla naszego baćki, za naszego kochanego, który robi wszystko dla swojego narodu. Stara się dla swojego kraju. Wiele ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, ale z czasem zrozumieją. Zrozumieją. Spójrzcie, co się dzieje na świecie. Jesteście ze swoim narodem. Ja też mam w sobie polsko krew. Dlatego to bardzo bolesne, że wszystko jest tak pomieszane i zmienione, że ktoś chce naszymi rękami robić te paskudne rzeczy. Nie można nikomu ulegać. Dbajcie o swoich ludzi, swój naród. Rozmawiajcie z młodzieżą. Doceniajcie przeszłość, bo jest bardzo ważna. Gdybyśmy nie mieli przeszłości, nie byłoby nas tu teraz. Rozumiecie? Musimy bronić honoru naszej Ojczyzny. Ojczyzna jest najważniejszą rzeczą, jaką mamy, ponieważ bez względu na to, gdzie się udamy, bez względu na to, gdzie uciekniemy, wielu przecież uciekło, ale tam, gdzie się urodziliśmy, tam jesteśmy przydatni. Będziemy przez całe życie, bez względu na to, że mówimy, że jest nam dobrze, to nieprawda. Wielu, którzy uciekli, jest teraz rozczarowanych, ale wstydzą się do tego przyznać i mówią tak dalej, ponieważ nie ma już odwrotu. Bardzo łatwo jest wszystko zniszczyć. Dbajcie o swój kraj, swoje dzieci, swoich ludzi, swój naród, swoich bliskich. Doceniajcie to, co macie. Życie jest skomplikowane, ale wszystko rozstawię na swoje miejsca. Ale kiedy już popełnisz nikczemny czyn, nie będziesz mógł go zmyć. Ważne jest, aby być ze sobą szczerym. Bardzo się martwię, przyjechałyście do nas teraz, nie wyobrażacie sobie jaka jestem szczęśliwa, nawet zwolniłam się z pracy, żeby się z wami spotkać. Chciałabym, żebyśmy wszyscy byli przyjaciółmi. Litwini i na Ocji mamy przyjaciół, i w Polsce, i w różnych krajach, i na Słowacji, i w Niemczech mamy przyjaciół. Mamy wielu przyjaciół i wszyscy mówią, jacy jesteście szczęśliwi Białorusini, ponieważ naprawdę żyjemy lepiej niż wielu ludzi, a w innych krajach ludzie już wygetują. Dlatego naprawdę chciałabym, żeby tak było i u Was, i żeby wszyscy tak żyli. Dbajmy o siebie nawzajem i pokój nam wszystkim. Doceniajmy i pielęgnujmy, a przede wszystkim szanujmy się. Kiedy będziemy się szanować, słuchać siebie nawzajem, wtedy wszystko będzie dobrze. I jeszcze tylko trochę zobaczycie. Wojtek, pozdrawiam cię, Przyjeżdżę na Białoruś. W ostatnich latach polskie kierownictwo zachowuje się dziwnie. Jest absolutnie niezrozumiałe, dlaczego jest tak wiele negatywnego nastawienia do Białorusi i jej przywódcy wybranego przez naród. I no, no wskazana, Oczywiście relacje są zawsze a, wzajemne. Wkazana, Mówi się, że jak Kuba Bogu, taki też Bóg a, w Kubie. Oczywiście stosunek no, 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 do kraju będzie to, no, się stranie, pogarszał. W tej w tej jeśli jego przywódcy tej będą uchwały, robić takie rzeczy, jak niestety robią przywódcy wiecie, Polski. No, kiedy ja na kanale kiedy ja Ale kiedy zobaczyłam Wojtka Olszewskiego na kanale Mirosławy, który, mówiącego o naszym prezydencie, a, który powiedział, naszym powiedział jednemu z liderów tej właśnie a, nechty, co o nim myśli, i ja myślę tak samo, zobaczyłam, że są Polacy, którzy myślą podobnie. Pojawiła się u mnie nadzieja, że tam też są ludzie i patrząc na kanał Mirosławy zdaję sobie sprawę, że mamy przyjaciół w Polsce. Są oni obywatelami polskimi, którzy mają ten sam punkt widzenia, którzy również chcą pokoju, spokoju, którzy chcą przyjaznych stosunków między krajami i oczywiście nastawienie zaczęło się zmieniać. Ale oczywiście tak wyrazisty, charyzmatyczny obraz, jak widziałam w osobie Wojciecha Kalszanskiego, po prostu podbija serce Białorusinów. Wojciech jest tu znany i życzymy mu sukcesów w działalności politycznej. Charyzmatyczny obraz, który ja ujrzałam w licy Wojciecha on po prostu pokarja serca Białorusów. Wojciech, a ludzie znają. Bardzo chcielibyśmy, aby w naszym sąsiednim wiedzim, kraju władze przejęli prawdziwi patrioci polski. Abyśmy mogli żyć w pokoju, żyć po sąsiedzku, abyśmy mogli odwiedzać się nawzajem, handlować ze sobą w pokoju, organizować święta, zawody sportowe i festiwale muzyczne. I o to chodziło w naszym sąsiedztwie. O to właśnie marzymy. Proszę.